Coś Państwo wiecie, co się dalej dzieje, bo no przecież my wyasygnowaliśmy pewną kwotę. Czy no, co się dzieje w tej sprawie? Bo ja naprawdę nie wiem. A to nie było 20-50 tysięcy, tylko to już szło w miliony, prawda? Czy ktoś to, no nie wiem, z zarządu czy ze starostwa monitoruje i tak dalej, i tak dalej, no bo no chciałbym wiedzieć. Może tą kasę da się odzyskać. Sprawa druga, no to akurat chodzi o moją szkołę. Wykonawca, który zszedł z budowy, prawda, 31 bodajże grudnia, prawda, bo tam śniegi były olbrzymie i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Co się dalej dzieje z tą sprawą? Czy tutaj nie będzie jakiejś wtopy z naszej strony, czy my po prostu jesteśmy tutaj prawnie zabezpieczeni przed jakimiś tam no, jego dochodzeniami? No nie wiem. No i sprawa jeszcze trzecia. No, <laughs> chyba na komisji to było powiedziane, że do dalszej części tej inwestycji przystąpił ten sam pan, tak? Czy ja dobrze zrozumiałem? Ja rozumiem, że nie można komuś zabronić, prawda, bo to jest wolny rynek, ale no, strzeżonego Pan Bóg strzeże, prawda? No chciałbym, dziękuję, tylko tyle.
Bardzo proszę, pan starosta.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, odnośnie punktu pierwszego postępowania odnośnie ulicy Ziejkowej i składowiska odpadów ciągle są w różnych instancjach sądów, są odwołania, od nowa wszczynamy postępowania. Na samo odzyskanie środków wydaje mi się, że nie mamy co za bardzo liczyć. Tak funkcjonuje nasze prawo. A to nie jest kwestia uśmiechu w moją stronę, bo takie mamy prawo. Kto ma nam zwrócić te środki? Tak funkcjonuje tutaj prawo niestety. Co do ulicy, co do boiska, zostało otwarte postępowanie. W tej chwili jeszcze nie jest ono zakończone. Były dwie oferty złożone. Jedna firma złożyła ofertę na kwotę 800 tysięcy, druga firma złożyła ofertę na 225 tysięcy. Taka rozbieżność, tak, panie radny. No nie wiem, czy nie unieważniać to, bo ktoś chce tanio zrobić, czy realizujemy.
Ja nie mówię, żeby unieważniać, tylko ale pytałem też o tą sprawę, no, kiedy wykonawca zszedł z tej budowy.
No, tak.
Czy tutaj nie będzie jakiejś wtopy z naszej strony, prawda?
Nie, nie, nie. No tutaj pilnujemy tego, żeby raczej tutaj żadne nam nie wyszły tutaj niespodziewane sensacje. Także tutaj zabezpieczamy się i z tej strony. Tak, dziękuję.